Cześć Wam. Teraz zobaczycie cały proces, jak robiłam tą ozdobę jesienną, którą miałam pokazać Wam w zeszłym vlogu. A tutaj jest Pyniulek. Gorąco mu, niedługo idziemy na wieczorny spacerek. No, ale najpierw Wam pokażę. Okej, no to teraz pora, żeby się zająć robieniem tego, co chcę robić, tego stroika. Wiecie, tutaj są kosmetyki, które właśnie testuję, robię opisy i tak dalej. No, tutaj choróbsko, trzeba mierzyć ciśnienie, ale tak, generalnie. Widzicie, tutaj mam kasztany, mam kilka żołędzi. Gdzieś jeszcze powinna mieć żołędzie takie z czapeczkami. A wiem, dobra, w takiej małej saszetce torebusi, którą z pyśniem noszę. I tak, po Pepsi miałam butelkę, którą pocięłam i teraz tak, tu przy okazji się skaleczyłam. No, tutaj paznokieć odchodzi, tutaj się skaleczyłam, niedługo cała w plastrach będę. No ale z super bohaterami tutaj, a tutaj minionki. <laughs> No, ale w każdym razie tak, tutaj będzie taki domek spróbuję zrobić. Obkleję teraz go tutaj takimi rurkami. To nazywają papierową wikliną. I pomaluję to. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A to będzie taka baza do zrobienia, o, tutaj daszku. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, co i jak. A może w ogóle nie wyjdzie. Jak w ogóle nie wyjdzie, to tylko tyle, że się namęczyłam i nic nie zrobiłam. No ale spróbuję. Postępy później Wam pokażę.
Niestety nie zdążyłam Wam pokazać mojej ozdoby w <laughs> zeszłym vlogu. Nie wyrobiłam się, ale teraz proszę bardzo. Tak to wygląda. Mój domek, świeczusia. O. Taką ozdobę sobie zrobiłam, jesienną. No, a najbardziej mnie cieszy to, że to zrobiłam używając rzeczy tylko takie, które miałam w domu. Tylko wiecie co? Aż 4 rodzaje kleju do tego były potrzebne. <laughs> Ale jest domek. Jestem zadowolona. No, czekajcie jeszcze. O, teraz będzie Wam się mniej odbijało, jak nie świeci się. I tylko ta jedna ozdoba będzie, wystarczy nam. O. <laughs> Okej, dalsza część vloga. I wiecie co? Dzisiaj mam taki dzień, że nigdzie nie wychodzę, więc stwierdziłam, przetestuję podkład. Mimo tego, że to jest vlog, przetestuję podkład, który dostałam od Ani z takiej holenderskiej firmy. Tutaj pewnie widzicie, o, tu na dole ta nazwa jest, bo on jest, no zobaczcie, bardzo, bardzo ciemny. Ania o nim mówiła, że to jest <clears throat> bardzo tani podkład. Ja dobrze pamiętam, 3 euro. I to jest taki podkład, który ona zawsze musi mieć, bo jest tak bardzo dobry. No to tym bardziej jestem zaciekawiona i trzeba nim trząsnąć. No to kukaracza. I jedziemy. Pipetka. Aha, kolor to jest 025W. Stay With Me, tak się nazywa. Bardzo fajna nazwa. No, podoba mi się ta nazwa. No więc dzisiaj będę jak mulatka. Mam dobry humor, wiecie. Naprawdę dobry humor. O, pipetka. Oj, bardzo wodnisty jest. Zobaczcie. Bardzo, bardzo, bardzo. No, mam nadzieję, że jeszcze oprócz tego, że jest taki ciemny, nie będzie ciemniał. <laughs> Ale kto wie, kto wie. Dobra, najpierw jedna strona. O, jaka ja będę ciemna. Ale to nic, dzisiaj nigdzie nie wychodzę, więc mogę być taka sobie ciemna. Ciemnieje, zobaczcie. Tutaj jak wygląda, tu. <laughs> I tu, o, widzicie? Ciemnieje w oczach. <laughs> Ale będzie zabawa. Ale to nic. Trudno. Ale fajnie żółciutki jest.
No, wręcz taki... <laughs> Nie robię dzisiaj uszu, nie robię dzisiaj szyi, nie przeciągam, bo to jest tylko tak o, po prostu dla nas. Ja nigdzie nie wychodzę, ale będzie odcinka. <laughs> Powiem Wam, że no. On jest taki... Błyskawicznie się rozprowadził. Dzisiaj go wezmę też chyba pod oczy, no bo jak już... <laughs> Jak już tak, ale cieniutka warstwa zakryła, co ma zakryć, ale piegi moje widać. Naczynek nie widzę. Ale bardzo cieniutka warstwa i jest w ogóle niewyczuwalny. No, fajny. Tylko no, ta ciemnota, no. <laughs> Nigdy w życiu taka ciemna nie będę. <laughs> Ale to nic. Jeżeli się okaże dobry, to będzie fajny do mieszania z innymi podkładami. Tylko że teraz wiecie, powiem Wam, że mam tyle ciemnych podkładów i tylko jeden taki w miarę bel jasny. Reszta to są ciemne. Ale to nic. Ja wiem, że gdzieś u siebie w zapasach mam z Eveline, ten mój ulubiony w tubce. Patrzcie, teraz zapomniałam, jaka nazwa. Ale pewnie wiecie, ten taki sławny naprawdę coś tam Beder. To już pewnie wiecie. No ale w każdym razie tu połowa. I jest zastygający chyba. Lekko zastygający. Czy nie? Zobaczymy. Zastygający jest. No. Kojarzy mi się z tym Diorem, wiecie? Troszeczkę. Ale powiem Wam, że o wiele lepiej się rozprowadza niż ten Dior. O wiele lepiej. No i zobaczcie, ten Dior to jest taki właśnie bardziej beżowy, a to jest taka żółtaczka. Powiem Wam, że ja wolę takie za ciemne kolory i wtedy sobie rozjaśniać, niż takie. Bo ja mam karnację ogólnie, nie licząc twarzy, to ja jestem żółtaczka. Co widać? No zobaczcie. Tylko tyle, że tutaj jest jaśniejsze, a tu jest ciemniejsze, ale jestem żółtaczka. Okej. Podoba mi się. Bierzemy drugą stronę. Ja już wiem, że on będzie dobry. Tak, coś czuję. Wiecie, ja Wam pokazuję ten podkład właściwie na zasadzie takiej ciekawostki. Dostałam go od Ani, a daję też tutaj na oko, no bo jakoś trzeba, <laughs> nie będę miała takich plam wielkich, białych jak panda. No, pokazuję bardziej Wam jako ciekawostkę, bo no, poza ludźmi, którzy mieszkają w Holandii raczej, no nie, a patrząc na statystyki, to większość ludzi, którzy mnie oglądają, to są jednak z Polski.
Ale powiem Wam, będziecie w Holandii albo macie dostęp jakoś, nie wiem, czy nawet sklep internetowy ma ta firma, no to jest coś, co już potencjalnie bardzo mi się podoba. Tylko jest znowu ciemnienie, no jak zastygające, prawie każdy zastygający tak ma. <laughs> Nieźle. Chciałabym się tak opalać. Naprawdę chciałabym być tak opalona. Ale no niestety nigdy w życiu taka nie będę. Jestem zbyt dużym bladziochem. Jest sens w ogóle nakładać bronzer z tych, co ja mam? A nałożymy. Tu mam z jakichś tam podkładów, już kończy mi się. Testowałam Wam jakiś taki Shiseido, czy coś takiego? Nie pamiętam już teraz, jakie to było. Musiałabym spojrzeć u siebie na filmikach. W każdym razie takie najciemniejsze razem tu zmieszałam i właściwie chyba już dzisiaj, ewentualnie jutro wykończę to i już będzie koniec. Ale ja jeszcze mam swoje takie, które zrobiłam. O, zobaczcie, tutaj jest różowa nuta w tym bronzerze. To widać, jak i on wygląda różowy. <laughs> Przy tym podkładzie po prostu tylko tak. Ale to nic. Teraz to będzie wyglądało jak konturowanie, a nie ocieplanie przez kolor podkładu i no dosłownie tu wyglądam trochę jak brudna, ale cienka warstwa tego jest. No to <laughs> wygląda bardziej jak konturowanie przy tym bronzerze. Troszeczkę trzeba więcej czasu poświęcić na takie, no jak to się mówi, rozblendowanie. Z reguły jak tą mieszankę dawałam tak po prostu na jakiś inny podkład, to było moment, chwila i zrobione. Tutaj prawdopodobnie przez to, że on jest zastygający, ten podkład pod spodem, ten podkład, no to troszeczkę było problemów z tym, żeby tak go rozetrzeć. Takie momentami tutaj miałam takie wrażenie, jakby były jakieś takie plamy, ale to tylko tak, no po prostu ciut więcej niż zwykle. Ale gąbka będzie ciężko ją domyć. A już ogólnie jest stara, nic nie jest po tego. Z reguły mi się gąbki tak nie urywają, tylko po prostu w pewnym momencie stają się takie twarde i ciężko je domyć. I ta zaczyna taka być. Żebym ja pamiętała, z czego ona jest.
Nie wiem. Nie wiem, w każdym razie no, troszeczkę bardziej jak konturowanie, ale nieważne. Poza tym, że troszeczkę było tempo, to bardzo fajnie. Podkład mi się podoba, nie licząc koloru oczywiście, ale to nic, miałam świadomość tego, że taki kolor będzie. O, tu na nosie trochę nierówno. No. Teraz zobaczmy. No, zobaczcie, ciemnieje. Ciemnieje i to, no, porządnie. Ale to nic, bo jest bardzo delikatny. Bardzo delikatny, bardzo mi się podoba. To jak wygląda na twarzy. Jest lekko świetlisty i przy okazji zakrywa, co ma zakrywać. Cieniutka warstwa, nie ma uczucia ściągnięcia, bo czasami takie zastygające podkłady robią takie uczucie, że macie takie wessanie, a tutaj tego nie ma. Dobra, jeszcze wezmę, tylko się przypudruję i pokażę się Wam. Ok, brwi i resztę co sobie później zrobię. Zaczęłam przed 10:00, postaram się przyjść. No jestem w domu, o ile nie zapomnę i tak dalej, to postaram się przyjść ze dwa razy, znaczy w środku dnia i wieczorem, ale powiem Wam, że mi się bardzo, ale to bardzo podoba, jak on wygląda. Puder, jaki dałam, to była mieszanka, poczekajcie, zaraz wam, a drugiego nie mam. Vipera i jeden z Essence już wyciągnę. Nie, z Catrice. Dobrze, że wyciągnęłam, bo bym Was niechcący okłamała. Mieszanka tych dwóch. Ten jest ciut, już się robi przyżółty i leciutko przyciemnia. Ten jest taki fajnie rozświetlający, ten jest taki matujący. Jak je połączyłam, to jest puder genialny. Tutaj mi jeszcze ociupinkę tego zostało, ten już nie, ale mam całe opakowanko pod Kat Von D i taką mieszankę sobie robię. Ja ostatnio zaczynam właśnie tak mieszać. No, w każdym razie nałożyłam ten puder, niewielką ilość, dosłownie niewielką ilość, bo nie trzeba było zbyt dużo. No widzę, że w niektórych miejscach jeszcze tak się wyświecam, bo nałożyłam go niewiele tu, tutaj niewiele, no bo nie nakładam tutaj w tych okolicach. Wiecie co, ten podkład bardzo ładnie wygląda pod okiem. Dałam go tak niechlujnie, cieniutką warstwą, bo zobaczcie, tutaj już go nie ma, tutaj tuż przy tym, przy oku. To akurat jest nieistotne. W każdym razie, jako taki delikatny korektor, też fajnie wygląda. No, fakt faktem, że też i sporo daje to, że on jest taki żółtawy. I w tych miejscach dzięki temu to tak się kamufluje. No, ale w każdym razie w tej chwili bardzo mi się podoba. No to do później. Cześć Wam, jest godzina 21. Miałam się Wam po południu pokazać, ale wiecie co? Zasnęłam. I zapomniałam całkowicie. Ja w ogóle zapomniałam o tym, że jestem pomalowana, bo ja tak nie czuję tego podkładu. A teraz jeżeli chodzi o podkład, tam Radek jest W łazience pucuję na wieczór wannę i kibelek. <clears throat> No, ale wracając, on był taki dosyć świetlisty, nie był taki typowo matowy, jak ja już się pomalowałam. I teraz co ja widzę? Czoło nienaruszone. Smarkałam i okulary nosiłam dużo, no bo dużo dzisiaj siedziałam przy kąpie. Policzki nienaruszone. Nos. Tutaj mi troszeczkę, przez to, że on jest taki ciemny, to teraz będzie widać, gdzie ewentualnie się starł. Tu się starł troszeczkę. Tu się też troszeczkę, tak jak skrzydełka nosa są, oła. Uderzyłam się o biurko łokciem. Tu się starło, tu się starło, na czubku nosa się starł od wycierania mechanicznego. Tu, bo jadłam, dzisiaj sobie flonderkę upiekłam, także tutaj wycierałam usta, no bo tłusta, broda, bo się opierałam. Więc to są takie mechaniczne bardziej otarcia niż takie, że po prostu on znikł. Gdybym miała dostosowany do swojego koloru, to to by się totalnie nie rzucało w oczy. To tego było, totalnie by nie było widać. A ze względu na to, że on jest taki ciemny, no to niestety no widać. A tak to by było, nic nie widzę, no nic nie widzę. Wszystko jest ok, w porządku. Tak by było, gdyby on był odpowiedniego koloru. Pamiętacie, dałam go delikatnie pod oczy, pod oczami. Jest fajnie. Jest, no popatrzę, jest bardzo fajnie. Nie wszedł w ogóle w zmarszczki, bo on jest taką cieniutką warstwą dany. Także jak Wam się uda, jeszcze raz Wam pokażę buteleczkę, dorwać to, to ja Wam proponuję, żebyście spróbowali ten podkład, bo on jest, mimo tego, no tak jak Wam mówię, prawdopodobnie, ile dobrze pamiętam, 3 euro mówiła Ania, że ten podkład kosztuje. I powiem Wam, że on mi się bardziej podoba. Wiecie od czego? Od Diora. Autentycznie. Dior ładnie wyglądał, ale jeżeli chodzi o wygląd na twarzy, trwałość, to ten wygrywa. Taka tanioszka wygrywa nad Diorem. No, Dior też jest w porządku dla mnie, ale to jest fajniejsze. No, także jeżeli chodzi o to, to ja Wam serdecznie polecam to. I nie wiem, ile wyjdzie tego materiału, czy będę dodawała coś, czy nie, więc w razie czego. Cześć Wam! <laughs> Pa, pa! Słuchajcie, jest jedna rzecz, o którą muszę się przyznać. Wiecie co? Jak był przegląd paletek, to miałam wrażenie, że jakiś paletek mi brakuje, że coś jest nie tak. I później zaczęłam się zastanawiać, a gdzie są moje paletki ze Sleeka?
Staruszki moje. A wiecie co, one czarne na czarnym, takim czerwono-czarnym kocu, potem się zsunęły za łóżko, jak miałam rozłożone. Ja tego nie usłyszałam. I dopiero jak poprawialiśmy, znaczy po pierwsze powiedziałam Radkowi, że gdzieś muszą być te paletki, ja nie wiem gdzie. Jedna opcja to właśnie, że może za łóżko wpadły. I zaczęliśmy poprawiać łóżko, patrzeć. Są dwie paletki. Więc <laughs> teraz Wam po prostu, jak ktoś liczył tamte paletki, to teraz jeszcze dodatkowo doliczyć trzeba dwie. I jedna to jest, no wiadomo, obydwie to są czarne, to jest jakaś Acid 570, jest moja pierwsza. Powiem, że te, dobra, te dwa fiolety są ok. Tutaj kiepściutko jest z tymi matami. Te trzy cienie są bardzo fajne. Takie, mimo tego, że mam już ją kilka lat, jest bardzo, bardzo fajna, ale te tutaj żarówiaste, dla tych, to Radek mi kupił. Dla tych żarów mi kupił, ale te żarówy są takie, naprawdę, no ale drugą to jest Vintage Romance 141. Bardzo ją lubię. To znaczy nie wszystkie kolory, ale te tutaj, ten. Zobaczcie, bo przede wszystkim, no brudna jest. Tu jest tylko jeden mat. Kiedyś takimi paletkami się człowiek jarał. To też mi Radek kupił, wiecie. Ale tak, ten rządek lubię. Ten lubię cień, ten lubię cień. Na te muszę mieć nastrój. Ale też, znaczy ogólnie, tu nie ma cienia takiego, który bym powiedziała, że kategorycznie nie lubię. I to też powinna pójść paletka taka do zużycia. Szybko. Ona też powinna być. Znaczy jedna i druga powinna pójść. I wiecie co, ja je dam do... To jeszcze jakoś w miarę niedawno jakoś używałam. Ale tej to nie pamiętam. Idzie ona na... Idą obydwie na kubkę do przetestowania, żeby zobaczyć, czy ja w ogóle, ale tu ta Vintage Romance już nie ma. Nie masz już tej paletki w sprzedaży. W ogóle nie widzę jakoś tak Sleeka za bardzo. Nie wiem, może nie trafiam. Ale nie widzę i jeżeli mi się ta zepsuje, zwłaszcza dla tych trzech cieni, te trzy. No te raz, dwa, trzy. No i te cztery. Te uwielbiam. I w sumie chyba najwięcej właśnie widać zużycia. No widać, że ona była kochana. Biorąc pod uwagę, ile miałam cieni, nie? No, zwłaszcza ten cień. Ten wykochany i ten wykochany.
Za dużo tych cieni mam, za dużo. Dobra, idzie do szufladki, gdzie będę testowała. Dobra, to teraz już naprawdę serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, o ile go oglądaliście do końca i bardzo proszę, dajcie lajka, subka, komentarz. <laughs> Pa, pa!